Cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony oczywiście Terror, witam was w kolejnym odcinku z Darkest Dungeon. Zaczynamy kolejny odcinek, jest już to chyba czwarty, tak, chyba czwarty to jest odcinek, lecimy z tym koksem, ale tak jest zawsze od menu, nie wiem czemu po prostu tak, mówię, a zacznę od menu, nie? Więc czekamy sobie, no i czekamy, i tak czekamy. Jak już poczekaliśmy, to będziemy czekać dalej. Dobrze.
I was lord of this place before the crows and rats made it their domain.
Dobrze, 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 okej. Aha, ten pan. E, pan Daniel jest w stresie, ma... <clears throat> No, trochę przesrany w ogóle.
With enough ale, maybe they can be inured against the horrors below.
O, coś tu ulepszymy. Dobra, pójdziemy na wyprawę. Zobaczymy, co jakieś tu itemy masz. Plus dwa... U, to byłoby spoko, nie? Dobrze, dobrze, dobrze. To ja powiem tak. Blond bo pierwszy, Przemuś ma pierwszy, pani Ewa. Sznapia, ale Daniel w błędzie, to nie opłaca się go brać zbytnio. Dobra, spadaj. O, a, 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 takie, takie, takie niezbyt fajne tutaj, także no to, to zrobimy tak, weźmiemy pana Terminatora. E, weźmiemy, Przemuś jest na trzecią, to weźmiemy go na trzecią. E, to możesz iść na trzecią albo ostatnią, to pójdziesz na ostatnią. Chyba że zamiast tej pani weźmiemy tą. Mm, tego gościa. Jakby to tu... No go nie będę brał, ale nie mam go też gdzie wsadzić, kurde. Płacimy jakieś tutaj łatwe, z dwa łatwe questy. Nie odpaliłem stopera, szlak. Dobra, jest jedenaście po. Dodajmy na to, że no to tak do trzydzieści dwa. Dobrze, no to weźmiemy, dobra, weźmiemy tego pana. Tu ich tak zamienimy, tak o, dobra. To polecimy jakiś łatwy questik tutaj. dwanaście szamy, dwa bandaże, sześć pochodni, ja weźmiemy osiem i łopata. To taki mój podstawowy zestaw na takie, takie łatwe questy. Szczerze, bo naprawdę na, na tych gorszych, na swoim tam save'ie pokonałem już chyba z dwóch bossów, ale mówię, na takim farcie. No właśnie e, jedna postać tak jakiś tam kryty sadzi. Bo taką przypadkową drużynę wziąłem sobie z nowych czempionów i...
To prosecute our war against the swine, we must first scout their squalid homes.
Czempionów, mówię, przyzwyczajony z Lola, bohaterów, no ale to tam.
No dobrze, no to lecimy tutaj. No jest pochodnia na początku. Nie, co wy robicie? Nothing must left. Dobra, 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 ciąć. Bierz pochodnie, nie pyskuj. Bierz pochodnie, nie pyskuj. Dobra, coś tu mamy znowu. Nic, nic. Kolejna pochodnia. O, po psychice już jedzie, już.
In radiance may we find victory.
Okej, tu pusto, to idziemy tutaj. My tak musimy zwiedzić, e, zwiedzić dziewięćdziesiąt procent pomieszczeń. Take. dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć. No to musimy osiem pomieszczeń. To idziemy sobie, idziemy. Myślę, że głośno i wyraźnie mnie słuchać, bo ostatnio słyszę, znaczy widziałem, że gra była trochę za cicho. I pusto. Świetnie. Także wracamy. Sznapi tutaj trochę taki zestresowany jest strasznie.
The light, the promise of safety.
Dobra, lecimy na dół. Teraz tu pójdziemy. Może jakaś walka. W sumie nie chciałbym walki, no takie przejście po tych. I dwie, trzy walki, albo jedna chociaż. No to... Ło, pułapka. Poszlak. Dobra, zabandażuję go, żeby nie krwawił. Okej, zapalimy sobie pochodnię kolejną.
The match is struck.
I lecimy.
A blazing star is born.
Okej. Uuu, o kurde. O kurde, za jeden. Ten to ogólnie jakoś tak bije tyle, że wcale. I po psychice. Okej, panie. Mm, uderz tego za osiem, bardzo ładnie. E, co ty możesz zrobić? A, to ściąga tego. E, to możesz stuna rzucić, to jakby było fajnie, to możesz ich zestunować. Okej, ten grzmotnie. O, dodge, dobra, bardzo ładnie. Dodge'a tutaj. E, ty możesz uderzyć tego. cztery dwa, bardzo ładnie. Okej, i krwawienie, zarąbiście. E, czy ty, no, party heala nie będę robił, dlatego tam grzmotne. Ładnie, za dziewięć. I pojechało po psychice na plus. Okej, grubcio krwawi. O, fuck, za szóstkę.
Such a terrible assault cannot be left unanswered.
Mm, ładnie. Dobra, ten krwawi, ziomeczek ma stuna. Zrób jeszcze raz, rzucimy jeszcze raz stuna. Żeby się nie mogli w ogóle ruszać. Ty krwawisz, ile to jest? Jeden, o, słabe. No w sumie trzy, trzy punkty zdrowia zawsze tam straci, nie? Dobra, weź go też za siedem. Zostało mu dwa zdrowia.
No za trzy jakieś to nie wiem, dżownica czy cokolwiek to jest, ale to tam teraz zrobię party heala. Party heala zrobimy i e, uderzymy ich tam za dwa i za trzy.
Confidence surges as the enemy crumbles.
Zawsze coś, nie? Zawsze coś. Dobra, dostał dwa, stun. Nie widzę stuna. I za jeden z zębów, okej. Bo nie wiem, on pluje czy cokolwiek on tam robi. Za dwa. No jakoś tak zbytnio obrażeń takich dużych nie robią. Dobra, tego zabijemy.
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
Teraz zabijemy. W sumie może ich... Nie, nie można. To weźmy tam... O, dodge. Eee. Dobra, weź ich tam uderz, jak możesz. A, tylko tego, tak? Eee. Za dwa i krwawienie, okej. Dobra, to może tam też coś za dwójkę grzmotnąć. Zawsze coś. Przy okazji stun, okej. Dobra, to czy możesz zrobić to?
Press this advantage.
Crit za czternaście. Bardzo ładnie.
Give them no quarter.
Okej, to możesz rzucić w niego, nie, nie wiem czym, jakimś gazem.
A devastating blow.
No i lecimy dalej. Łopata i żarcie. Okej, idziemy dalej. Nie jest źle, mamy wszyscy prawie e, całe zdrowie. Eat, niech sobie coś tam podjedzą. Zawsze coś. Dobra, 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 cię bądź, bierz to. Zaraz w paranoję popadnie albo cokolwiek. Co tu mamy? Pusto. Okej, mamy mapę. Eee, pójdziemy tutaj. Pójdziemy tutaj z tego względu, że no, chcę to całe zwiedzić ogólnie. No bo jak to jest takie łatwe, to szczerze to można iść, nie?
As the light gains purchase, spirits are lifted, and purpose is made clear.
Widzę, tutaj tyle jest tych... Tu jest tyle tych walk, że... Okej, bierzemy wszystko. No, jakieś tam drobne wpadają, nie? Zawsze coś. Okej, to też bierzemy. Tej kali. Jezu, ile żarcia. O kurde. Może coś pod, podhealuję ich. Żeby nasza e, pani Ewa miała tutaj całe życie. Więc pani Ewa, Terminator, Przemuś i Sznapi, okej. Tu mamy walkę, no to idziemy do nich tam. Idziemy ich tam zabić. Okej, trzy świniury. Trzy świniury na łapach. Okej, za jedynkę, słabo, jakoś tak, ale po psychice dziesięć, no więc nie fajnie. To też za jedynkę, ale po psychice nie. Creepy coś tam doszło jej. O, szlak, no zaraz wpadnie w paranoję normalnie. Party heala szczerze nie muszę używać. Za siódemkę walniemy mu tam coś. E, to muszę ich zestunować. No jednego, nie. Nie. No to zrób tak.
Okej, ty możesz uderzyć go za piątkę i zabić, bardzo ładnie. Terminator mknie normalnie. No ty zrób tak, za trójkę, nieładnie, krytyk nie wszedł, resist. No i są trupami, więc szczerze tam e, krwawienie im nie będzie wchodzić. Crit za dwójkę, kurde.
Mortality clarified in a single strike.
Ale po psychice <laughs> ostro poszło. To też, kurde, oni, oni strasznie po psychice cisną. Dobra, weź go też dodge. Nie fajnie, nie fajnie. Dodge znowu, kurde. Za siódemkę, okej. Rzuć w niego. Za dwójkę. To co to daje? Trutkę, okej, truciznę. Dwa obrażenia przy... Fajnie, spoko. Dwa obrażenia przez trzy rundy, więc w sumie sześć obrażeń, także spoko. Dokopcujemy mu tam trochę więcej. A, to się chyba nie stakuje, więc nie. Nie fajnie, nie fajnie. Dobra, weź uderz go i dodge, kurde. Dobra, za piątkę, bardzo ładnie. I teraz co? Który teraz? E, dobra, za trójkę. Ne. Myślałem, że już go zabiję, nie? Runda czwarta i dwójka. Dobra. No, nawet jakbym na wszystkim miał dodge i tak zginie i tak, nie? No masz jakąś man? Nie, nie wiem, co on ma. Dobra, weź go tam grzmotnij za trójkę bardzo ładnie. No okej, bierzemy.
As victories mount, so too will resistance.
Bierzemy i idziemy. Ok, mam jeszcze tu, tu, tu i tu. Wszystko pozwiedzać trzeba. Okej, wow, jakiś świniu, no to najgorsze, co ma dwadzieścia cztery punkty zdrowia. Dodge. Okej, dobra, zaczynam zabawę. I market. No, to jest głupie, bo minus dziesięć dodge i e, większe obrażenia wchodzą naszym e, przy, przeciwnikom w, w, no, w naszego tego ziomka, nie? Więc, więc to jest, e, że trzeba się jakiegoś... Nie, nie wiem, na tych jeszcze, znaczy na tych średnio, średnio tutaj na nich grywam i właśnie nie wiem na... E, nie umiem się wysłowić. Nie wiem, czy po prostu oni tu, gdzie jest stun, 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 dobra. I nie wiem po prostu, który najwięcej obrażeń, bo jak chodziłem po ruinach, to wiem, a tutaj właśnie rzadko grywam, nie? Bo to są te drugie te takie, nie, nie wiem co to jest, ale to... Coś tam jest, nie? Dobra, krwawienie wchodzi. Co on robi? Po psychice, o! Zaraz mi oszaleją. Okej, ty możesz przygrzmocić temu, żeby już nam po psychice nie cisnął. Ty oczywiście możesz przygrzmocić temu, żeby go zabić. Okej, ten ma krwawienie. Spoko. Szczerze możesz rzucić mu to, żeby go wyrzuciło naprzód, że zabijemy go i tego świniura... O, to świniur za trójkę. I zestunował nam healera, okej, fajnie.
Dobra, krwawienie tam wchodzi, jakieś lekkie, ale zawsze coś, zawsze ten jeden punkt zdrowia, nie? To się zawsze to się liczy, dobra. Okej, dobra, rzuć mu to. To jest trucizna. Resist, nie fajnie. Dobra, to możesz grzmotnąć temu. Crit za czternaście, kurde. Pani Ewo. Taki damage. Dobra, teraz grubaskę trzeba wykończyć. Okej, ty nie możesz nic zrobić, fajnie. <clears throat> Więc pasujemy. Za szóstkę. Bled, bled. Krwawisz.
The way is lit. The path is clear. We require only the strength to follow it.
No, za czwórkę. Ła, słabo, słabo. Okej, pan Terminator, proszę tutaj uderzyć. Słabo. Hmm, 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 hmm. A, jebnij mu. <clears throat> Jakaś dziwna chrypa, kurde. Dobra, runda piąta. Dalej nie możesz nic zrobić, ty frajerze. Przemuś! Niszczysz mi tu sy szyki. Syki, szyki. Dobra, jest jakaś trutka, zawsze coś, nie? Dobra, weź, no zabij Przemusia, bo wkurza mnie. Zabij go, <laughs> on go w dupie, nie?
A true test. Hold fast or expire.
O, i tak wpadł w jakąś paranoję, także eee, eee, eee. Kolejny, fajnie.
The walls close in. The shadows whisper of conspiracy.
Ktoś jeszcze? Dobra, za piątkę. A teraz weźmie truciznę i padnie, nie? Nawet nie musiała. Dobra, bardzo ładnie.
A trifling victory, but a victory nonetheless.
Take, dobra. Quest zrobiony. Idziemy tam czy nie? Pułapka. Nic, walka. Szczerze możemy iść tylko e, tutaj po ten item. Okej. Okay. Sio, sio, sio. Okej, co tam jest? Złoto. Dobra, no to wracamy, koniec questu.
The twisting tunnels seem a little less impossible.
Nie będziemy zwiedzać, jak tam nic nie ma, nie? No, dużo tarcz. Next. Okej, pani Ewa zaraz będzie miała drugi poziom, kurde. Fajnie, fajnie. Dobra. Myślę, że tam wyleczyli się niektórzy z tych wszystkich paranoi.
I remember days when the sun shone and laughter Could be heard from the tavern.
Okej. Trzeba byłoby to ulepszyć, ale nie mamy tego. I tego pana wsadzimy tu. Tego tu. No okej, no zobaczymy. No nie tu, nie to, nie to, nie to, to, ten powóz. E, to tak, e, tego pana, e, żegnam pana Przemusia, do widzenia, bo pan mnie wkurza. E, tą panią, szczerze, ona jest taka bezużyteczna, więc też ją de- deportujemy i weźmiemy tego.
Another soul battered and broken, cast aside like a spent torch.
I to będzie... To będzie Przemuś, Przemuś, Przemuś V dwa. To będzie, no kurde, nie. Będzie Przemuś V dwa. Żeby nie było, ten gość jest naprawdę dobry i e, to jest ta babka. O, ona ma ten atak fajny. Także ją też weźmiemy i to będzie...
Barbaric rage and unrelenting savagery make for a powerful ally.
E, to będzie, nie wiem, Helga. Będzie Helga. Okej. Mm-hmm, no i chyba to wszystko, nie? Dobra, ten się leczy, ten się leczy, ten się leczy, ten się leczy. Dobrze, także e, idziemy. Mam jakieś tutaj itemy. W sumie. <clears throat> Wsadzimy tą... O nie, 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 to nie tobie, nie tobie. W sumie ile masz? E, ty masz obrażenia od siedmiu do czternastu, a ta pani ma od sześciu... No to dobra, to lepiej to tobie. Lepiej tobie to wsadzić. Minus dwanaście do kryta. Ech. Od ośmiu do szesnastu, zarąbiście. Minus dziesięć, znaczy nie, plus dziesięć heal recovery. Tobie można byłoby to dać, ale czemu nie, nie da się? To ja nie wiem. Dobrze, dobrze, dobrze. Czy mogę tu skille poulepszać tobie? Jasne, że mogę. Okej, ulepszymy to. Przecież tylko tego skilla używam, nie? Dobrze. Yy, znaczy no chciałbym jeszcze kogoś polepszać. Ty masz zerowy, ty masz zerowy pan Terminator. Oczywiście to i to. Nie, nie, o, szlak. Yy, <clears throat> który to był skill? Nie. Nie, to był to. <laughs> Wydałem całą kasę ten, ale... <clears throat> Okej. To mogę coś tu... Nie. Nie mogę, nie mogę. Pani ten, pani, pani, pani. A, tu masz już ulepszone. No okej. Dobra, spoko. Czy tu masz coś ulepszone? Coś, cokolwiek? Czy masz jakieś fajne skille? Stun, no ma stuna. E, minus dziesięć dodge dla przeciwnika.
Dobra, na razie nie. <clears throat> Masakra. Okej. To co, lecimy z kolejnym questem, nie? Lecimy z kolejnym questem, tak... O, co to, ej. Uuu. Uuu. Widzę tutaj same takie już trudniejsze, nie? Hmm, trudniejsze, no w sumie. Dobrze, to ja chyba tutaj na razie skończę, wiecie? Ja tutaj skończę odcinek i po prostu e, kolejnego questa, bo widzę, że właśnie, że e, tak prawie dwadzieścia minut jest, więc, e, a nie chcę przedłużać tego do czterdziestu, tam do trzydziestu iluś, nie? Więc e, co, to było na tyle. Trzymajcie się ciepło, cześć i do zobaczyska w kolejnych odcinkach. Na razie.